Jeśli masz ponad 60 lat, twoje nogi tracą każdego roku nawet do 2% swojej siły. I często dzieje się to całkowicie niezauważenie. Nagle chodzenie staje się cięższe, kroki krótsze, równowaga mniej pewna, a schody wymagają więcej energii niż kiedyś. Te zmiany nie są przypadkiem. Powstają dlatego, że mięśnie nóg i bioder pracują coraz mniej i z tygodnia na tydzień słabną, jeśli nic z tym nie zrobisz. Ale właśnie tutaj pojawia się szansa. Dzięki odpowiednim ruchom możesz nie tylko zatrzymać ten proces, lecz nawet go odwrócić. Prawdziwą przyczyną słabnących nóg nie jest tylko wiek, ale rosnąca bezczynność i długie siedzenie, przez które ważne grupy mięśni tracą swoją siłę. Wiele kobiet sądzi, że spacery wystarczą. Jednak samo chodzenie nie wzmacnia wystarczająco mięśni bioder i ud. Dobra wiadomość jest taka, że możesz zacząć od razu, w domu, bez sprzętu i bez długich treningów. Trzy proste ćwiczenia wystarczą, aby odzyskać podstawową siłę, stabilność i ruchomość potrzebną do pewnego mocnego chodu. Ćwiczenie 1. Unoszenie kolana w pozycji stojącej. To ćwiczenie przywraca podstawową umiejętność, którą wiele kobiet po 60 stopniowo traci. Kontrolowane uniesienie nogi. Gdy ten ruch staje się słabszy, kroki wydają się cięższe, tempo chodzenia spada, równowaga staje się mniej pewna, a nawet niewielkie przeszkody mogą prowadzić do potknięcia. Unoszenie kolana w pozycji stojącej aktywuje zginacze bioder, mięśnie pośladków oraz mięśnie głębokie tułowia, czyli grupy mięśni odpowiedzialne za mocne, stabilne kroki. Osłabione mięśnie bioder i tułowia często powstają z powodu długiego siedzenia. Nogi stają się miękkie, wolniej reagują i sprawiają wrażenie niestabilnych. Samo chodzenie nie wystarcza, aby odbudować te obszary, ponieważ zginacze bioder pracują wtedy bardzo słabo. To ćwiczenie zmusza mięśnie do ponownej aktywnej pracy, wzmacnia zarówno nogę podporową, jak i tę unoszoną oraz poprawia stabilność na nierównym podłożu. Jak wykonać ćwiczenie? Stań prosto obok ściany lub krzesła, aby delikatnie się podpierać. Napnij mięśnie brzucha, utrzymaj wyprostowaną sylwetkę i przenieś ciężar ciała na prawą nogę. Powoli unieś lewe kolano mniej więcej do wysokości biodra, zatrzymaj na chwilę i kontrolowanie opuść. Wykonuj ruch bez zamachu, unikając przechylania się na boki. Powtórz od 8 do 10 razy na każdą stronę. Jeśli trudno Ci unieść kolano do wysokości biodra, zacznij od mniejszej wysokości.
Jeśli ćwiczenie staje się zbyt łatwe, wydłuż czas zatrzymania lub oderwij dłoń od podparcia, aby bardziej zaangażować równowagę. Już po krótkim czasie zauważysz, że Twoje kroki stają się stabilniejsze, bardziej kontrolowane i pewniejsze. To proste ćwiczenie, ale o wyraźnym działaniu w codziennym życiu. Ćwiczenie 2. Wspomagany przysiad na krześle. To ćwiczenie wzmacnia podstawową siłę w biodrach i udach, dokładnie tych grupach mięśni, które wiele kobiet po 60 traci często nieświadomie. Gdy te obszary słabną, codzienne ruchy, takie jak wstawanie, wchodzenie po schodach czy dłuższe chodzenie, stają się coraz trudniejsze. Wspomagany przysiad na krześle pomaga odzyskać tę siłę i ponownie pobudzić nogi do aktywnej pracy. Ćwiczenie to jest szczególnie wartościowe, ponieważ odtwarza ruch wykonywany każdego dnia – wstawanie z krzesła. W miarę upływu lat wiele kobiet zaczyna mocno podpierać się rękami lub przeciążać dolną część pleców. W rezultacie nogi pracują mniej i jeszcze szybciej tracą siłę. Przy prawidłowej technice aktywowane są mięśnie czworogłowe ud, pośladki oraz głębokie mięśnie stabilizujące. Poprawia to równowagę, chroni stawy i sprawia, że codzienne ruchy stają się bezpieczniejsze i lżejsze. Jak wykonać ćwiczenie? Usiądź na stabilnym krześle, stopy ustaw płasko na podłodze, lekko pod kolanami, utrzymaj wyprostowane plecy, napnij mięśnie brzucha i pochyl się minimalnie do przodu, aby to nogi wykonywały główną pracę. Powoli odepchnij się piętami od podłogi. Wstań całkowicie, zatrzymaj się na chwilę i kontrolowanie usiądź ponownie, nie opadając ciężko. Celem jest 8 do 12 powtórzeń w dobrej technice. Jeśli ćwiczenie na początku sprawia trudność, możesz lekko podeprzeć się rękami lub użyć wyższego krzesła. Jeśli stanie się zbyt łatwe, wykonuj je bez podparcia albo spowolnij fazę opuszczania, aby zwiększyć intensywność. Przy regularnym wykonywaniu zauważysz wyraźny wzrost stabilności, siły i pewności siebie podczas wstawania, chodzenia i wchodzenia po schodach. Przysiad na krześle jest prosty, bezpieczny i niezwykle skuteczny dla aktywnego, niezależnego życia. Ćwiczenie 3. Wyprost biodra w pozycji stojącej. To ćwiczenie aktywuje jedną z najważniejszych grup mięśni, których wiele kobiet po 60 prawie nie używa na co dzień. Mięśnie pośladków. Gdy te mięśnie słabną, wpływa to bezpośrednio na chód, równowagę i stabilność. Małe kroki, niepewność przy schodzeniu z krawężnika albo uczucie niestabilności podczas stania to częste konsekwencje. Wyprost biodra w pozycji stojącej pomaga ponownie aktywować te mięśnie i wzmacnia stabilność od podstaw.
Silne mięśnie pośladków wspierają każdy krok, odciążają dolną część pleców, stabilizują miednicę i kontrolują ruch nogi. Jednak długotrwałe siedzenie wyłącza te mięśnie z pracy. Inne grupy, zwłaszcza dolna część pleców i tylne mięśnie ud, muszą przejmować ich zadania, co prowadzi do napięć, gorszej postawy i mniejszej siły nóg. Dzięki temu ćwiczeniu mięśnie pośladków ponownie uczą się wykonywać swoją właściwą funkcję. Jak wykonać ćwiczenie? Stań prosto i lekko. Podeprzyj się krzesłem lub ścianą. Napnij mięśnie brzucha i delikatnie unieś klatkę piersiową. Przenieś ciężar na lewą nogę. Powoli wyprostuj prawą nogę, kierując ją prosto do tyłu, nie pogłębiając lordozy lędźwiowej. Skup się na pracy mięśni pośladków. Nie wykonuj ruchu z zamachem. Działaj kontrolowanie. Wykonaj 10 powtórzeń, następnie zmień stronę. Jeśli ruch jest zbyt trudny, zmniejsz zakres i skup się na świadomej aktywacji mięśni. Jeśli ćwiczenie staje się zbyt łatwe, zatrzymaj ruch w górnej pozycji na kilka sekund albo oderwij rękę od podparcia, aby bardziej zaangażować równowagę. Uważaj, aby nie pochylać się do przodu ani nie zginać kolana. To pośladki powinny wykonywać główną pracę. Przy regularnym treningu Twoje biodra staną się stabilniejsze, chód pewniejszy, a dolna część pleców wyraźnie odciążona. Proste, spokojne ćwiczenie, ale wyjątkowo skuteczne dla siły i stabilności w codziennym życiu. Jeśli będziesz wykonywać te trzy ćwiczenia regularnie, wzmocnisz fundament, który utrzymuje kobiety po 60 silnymi, stabilnymi i niezależnymi. Unoszenie kolana poprawia siłę uniesienia nogi przy każdym kroku. Przysiad na krześle przywraca moc potrzebną do wstawania i wchodzenia po schodach, a wyprost biodra aktywuje mięśnie pośladków, które chronią Twój kręgosłup i wspierają równowagę. Nie potrzebujesz żadnego sprzętu, tylko systematyczności. Każda sesja pomaga Twojemu ciału odbudować utraconą siłę. Jeśli te ćwiczenia Ci pomogły, napisz mi, które z nich zrobiło dla Ciebie największą różnicę. Nie zapomnij polubić filmu, zasubskrybować kanału Jeden Dzień Silniejsza i włączyć powiadomień, aby nie przegapić nowych zestawów ćwiczeń.